Panie Marku, proszę, bo tu jest już długi, długi raz rękę trzymasz, zdrętwiała.
Chciałem poruszyć sprawę, słuchajcie Państwo, czy jak pan, jak pan wójt powiedział, czy stadion ma być przy szkole, czy na kolonce. Trzeba wziąć pod uwagę, gdzie ten stadion ma być ulokowany koło szkoły. Szkoła jest bardzo blisko bież, bieżni, znaczy bieżni, odległość szkoły, murów do bieżni jest bardzo bliska. Następnie musi być, ile tam sto dziesięć metrów, czy jest tam sto osiem metrów najmniejsza, znaczy długość.
sto dziesięć na, na sześćdziesiąt.
Tak, sto dziesięć na sześćdziesiąt płyty boiska. Następnie do tego dochodzi, proszę Państwa, dwanaście torów w szerokości metr dwadzieścia każdy na bieżni. Chwileczkę, chwileczkę.
Przejęzyczenie, przejęzyczenie, panowie.
Nie, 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 bo oni nie wiedzą, jak to się liczy. Słuchajcie, jest sześć torów, prawda? I z drugiej strony sześć na łuku jest dwanaście razy dwa, dwadzieścia.
Ale po łuku cztery, a po prostej sześć.
Tak, ale to zależy, jakie, jakie się robi stadion. Tak, tak, to cztery.
Żeby spełniał, żeby zawody mogły być rozgrywane, musi być sześć po prostej, a cztery po łuku.
Tak, ale to dobrze, niech będzie.
No ale dalej, panie Marku, proszę dalej.
Następna sprawa. Jest tam przedszkole, słuchajcie. Jest przedszkole, które jest bardzo blisko oddalone. Teraz to przedszkole potrzebuje mieć, zgodnie z przepisami, ilość metrów kwadratowych zieleni, trawy dla tych dzieci. Teraz, jeżeli będzie budowane boisko tutaj, prawda, ta płyta boiska, to teraz musi być tak. Jeżeli chcemy tak, pan wójt mówi, zrobić stadion z prawdziwego zdarzenia. Muszą być rozbiegi do skoku w dal, zwyż do skoku, prawda? Muszą... Chwileczkę, chwileczkę.
Panowie, jeszcze chwilę.
Budujemy. Tak, każdy ma prawo mieć. Następnie muszą być, słuchajcie, rozbieg do, do rzutów dyskiem, dy, dy, znaczy koło do rzutu dyskiem, rozbieg do rzutu oszczepem. I teraz sobie wyobrażajcie. Teraz wyobrażajcie sobie, że jeżeli są zawody lekkoatletyczne czy coś w tygodniu i tam chodzą te dzieci małe, czy szkolne dzieci. To trzeba wziąć pod uwagę, czy teraz przepisy B H P zezwalają tak blisko zainstalować, słuchajcie, ten stadion u nas tutaj. Dalej, blisko jest, blisko mieszkają też mieszkańcy, prawda? Tam jakiś hałas i tak dalej, prawda?
To jest ważny głos. Wsłuchajmy się w ten głos, bo on jest, jest wyważony i ważny, no.
Teraz słuchajcie, teraz tutaj też będzie problem z mieszkańcami, dlatego że wejście stadiony za, na zasadzie są oddalone od miejsc zamieszkania dosyć ileś tam metrów, załóżmy pięćset metrów, czy sześćset, siedemset, a na wsi, a na, zaraz, zaraz, ale zaraz. Radom, Radom, Radomiak, ja wiem, gdzie jest od Struga Grodzkiego i tam nie ma w ogóle zamieszek.
Dobrze, panowie, no zostały rzucone co najmniej dwa ciekawe tutaj zapytania co do sąsiedztwa, rozumiem, i przedszkola, i mieszkańców.
Słuchajcie,
No to jest istotna rzecz.
teraz następna sprawa.
Trzeba,
Panowie, uszanujmy, uszanujmy głos ma, pana Marka. W końcu też zawodnika byłego Jodły, niech po prostu dokończy, no.
trzeba budować tak samo jeszcze infrastrukturę higieniczną, prawda, o higienę i bezpieczeństwo.
No to o tym wójt mówił.
Tutaj tak mówię, ale tak też trzeba dobudować do tego. Teraz weźcie, ile tam jest tych metrów kwadratowych. Minimum. Ja miałem na W F-ie tak samo taki przedmiot infrastruktura sportowa i tam zakładany, zakładano było, że podstawowy obiekt sportowy, stadion, musiał mieć dwa hektary powierzchni ziemi. Taki był zakład. Teraz się mogą zmienić.
Panie Marku, ja myślę, że ja myślę, panowie, już modyfikuję tą dyskusję o tyle, że panie Marku, może inaczej.
Teraz się mogą zmienić. Teraz,
Pytania zostały ciekawe postawione, bo co do sąsiedztwa i możemy sobie odpowiedzieć.
teraz, teraz,
Reszta będzie tą makietą. Po to wójt mówił, została dana mapa do celów projektowych.
tak, teraz jest tak, ale chwileczkę, dobrze. Teraz jest taka sprawa. Przyjechał tam ktoś, zaraz przyjechał tam ktoś, żebyście wiedzieli wszystko, żebyście wiedzieli co.
Panie Marku, niech pan pytanie zada i już.
Przyjechał wykonawca. On chce zarobić, prawda? I on raz, dwa, bardzo szybciutko zrobi wszystko i teraz niech się pan wójt morduje. I teraz jest taka rzecz, że trzeba będzie tutaj pieniądze włożyć duże. To nie jest tak, że pięćdziesiąt tysięcy na to. To chodzi o to sto tysięcy czy więcej jeszcze, żeby zrobić porządnie. Teraz jeżeli co zaprzemawia za stadionem, ja się ma zalety i wady stadion na tym, na Kolonce. Raz, pomijając tą już tradycję, prawda, tam przez sześćdziesiąt lat chodzili ludzie, nikomu nie przeszkadzało, czy chodzili dookoła, czy przez, czy przez rzeczkę przeskakiwali, bo tam nie było młotu.
Ale
Słuchajcie, ale to,
przychodzą teraz, bo jest daleko, bo jest zalew.
to ja wam powiem dlaczego, bo poprzedni zarząd, jak się zaczęło pana tego, i poprzednie zarządy, one nie chciały, żeby ludzie przychodzili. Dlaczego? Chwileczkę, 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 z tobą na czele, ale chwileczkę.
Panowie, panowie, już.
Zaraz, zaraz wam dowód daję. Proszę stanąć pod drzewem i zobaczyć, jak jest afisz. Jak jest afisz, słuchajcie, pisze. Mecz Jodła gra tam z kim, z kim i gra w miejscowości Jedlnia. I teraz przychodzą ludzie, przyjeżdżają w lecie i pan, gdzie ta Jedlnia jest? Przecież takich Jedlni to mamy tutaj w okolicy pięć.
Panie Marku, jest stadion na kolonce napisane, bo te plakaty są drukowane w...
Na... Zaraz, nie, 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 tam pisze Jedlnia i tego. Tam ja czytałem to, bo ostatnio nie chodzę. Ale tego, to tak samo i to przyjechali ludzie widło, by przyszli i tego.
Panie Staszku, stadion na kolonce napisana. Jest w błędzie, jest w błędzie.
Następna sprawa, jeżeli chodzi o tą kolonkę. Zdaję sobie sprawę, że ten stadion przez wszystkie lata nie był finansowany, jeżeli chodzi o infrastrukturę, przez wójtów żadnych. Dopiero teraz pan wójt tutaj, ten zarząd.
Ale bo nie był, nie był w tym gestii wójta.
Ale, ale, korzysta, ale korzystali z tego przez wszystkie sześćdziesiąt lat, wszystkie imprezy, jakie były, organizował wójt, to wszystkie były organizowane, prawda, na stadionie.
Dokładnie.
Myśmy czyścili to, sprzątali i tak dalej.
No ale to są już inne czasy.
Tak, ale teraz jest taka sprawa. Tam natomiast trzeba by budować nowy, prawdziwy stadion z tą całą infrastrukturą, żeby miał dwie, dwie płyty, jedną do treningu, słuchajcie, żeby tutaj młodzież nie przeszkadzało. I teraz zrobić tak, żeby ten stadion stwarzał takie warunki, żeby można było, jak pan wójt powiedział, Zaprosić drużynę pierwszoligową czy jakąś inną, bo tu jest blisko, na, słuchajcie, na obozy. Bardzo idealne tu są warunki, tu jest biegać. Zaraz, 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 tam z tym budynkiem, tam jeszcze, tam jeszcze jest taka sprawa z tym budownictwem, jeżeli chodzi o to wszystko.
No problem tej, tej, tej Natury dwa tysiące, o tym wójt wspominał, że przejście przez tą <coughs> dokumentację.
Tak, ja wiem. Tak. To jest bardzo trudne, bo z uwagi na, z uwagi na to, że to jest obiekt sportowy, tam są ujścia i można są tam, są takie furtki. Bo ja to tam niechcący tam patrzyłem. Z tym trzeba by to pokonać. I teraz lepiej włożyć tamte pieniądze tam, które by właśnie po, potem dawały nam korzyść dla, dla gminy, prawda?
Są któryś tych łebków może?
Ale proszę pana,
Trzeba tam dać
To ja już nie.
przepraszam, że, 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 że przerwię.
siedmiu stróży, trzeba siedmiu stróży, osiemnaście psów, żeby tego pilnować, żeby tam nikt nie podchodził.
Ja jeszcze, ja jeszcze, dokładnie.
Będziemy tak, tam kłaść pieniądze.
Panowie, halo, pan Rysiewski.
Słuchajcie, będziemy tam kłaść pieniądze i z tego nie będzie nic. Ja uważam tak, a byłem piłkarzem, trenerem i jestem teraz kibicem. I uważam, że tak, ten stadion, który jest tu przy szkole, zmodernizować, zagospodarować, żeby tu były mecze rozgrywane okręgówki czy A-klasy, Jodły, Jedlnia, Letnisko. Będzie gminny klub sportowy, czy będzie to...
Będzie gminny.
O, i prawidłowo, żeby był gminny, żeby gmina tym się interesowała, żeby miała o, całe oczy otwarte na ten obiekt sportowy, bo to będzie wizytówka dla, dla gminy i dla nas
Będzie gminny. To już, już, już w ciągu miesiąca. No.
I dla nas.
mieszkańców Jedlni Letnisko.
No.
I tak, żeby to było, żeby nie był wstyd, że przyjeżdża z Głowaczowa, jak tu mówił prezes, i się śmieje, że na takiej wichurze grają. No. A my żeśmy jeździli do Głowaczowa, jeszcze ja tam grałem w piłkę, później tam jeździłem z drużyną, trenowaliśmy i graliśmy mecze. I nic się tu u nas nie zmieniło, a zobaczcie, jak się tam zmieniło.
No niech pan mówi konkretnie.
I można?
Konkretnie, konkretnie, panie.
Można. Tak samo u nas bym proponował, jeszcze raz, zagospodarować tu i tu, żeby tętniło życiem, żeby kibice przyszli sobie na spacer z dziećmi, na mecz, usiedli, mieli na czym usiąść i popatrzeć i pokibicować. O, i to by było elegancko.
Dobrze.
A dokąd nie będzie wybudowane tu, tam rozgrywać treningi, mecze, dotąd, aż tu będzie obiekt gotowy zrobiony.
Panowie.
I będzie to cacunka, i będzie wizytówką to Jedlni, a nie będziemy tam chodzić, wałęsać się pod taki i będą się zaśmiać. No.
Dobrze.
Dookoła, gdzie byśmy nie pojechali na mecze, bo jeździmy, bo ja jeżdżę i tu są koledzy, co jeździmy na te mecze. I wszędzie piękne są obiekty, stadiony i płyty boiska, a u nas jedna